Nowożeńcy wyjechali w podróż poślubną. Po jakimś czasie matka dostaje kartkę od syna.
Mamo, jestem zadowolony i zadbany, żona spisuje się na medal.
Cholera!
Denerwuje się kobieta.
Ledwo co wzięli ślub, a ta już nauczyła go kłamać.
Dzień dobry! Dzwonię z przedszkola. Właśnie zwolniło się jedno miejsce, a pani chciała zapisać syna.
Dziękuję za pamięć, ale syn jest już na studiach.
Właściciel gospodarstwa agroturystycznego zagaduje gościa.
Tutaj co rano będzie pana budziło pianie koguta.
To proszę go nastawić na 10:00.
Dwóch starszych jegomości gawędzi o seksie.
Nadal mogę dwukrotnie.
A który raz sprawia ci największą przyjemność?
Myślę, że ten zimą.
Fotograf podczas robienia zdjęć ślubnych.
A teraz chciałem jeszcze zrobić jedno zdjęcie szczęśliwej pary, panny młodej z mamusią.
Kolega opowiada koledze.
Byłem u lekarza i poprosiłem o syrop od kaszlu, a on dał mi, nie wiem czemu, środek na rozwolnienie.
Zażyłeś ten środek?
Zażyłem.
I co, kaszlesz?
Nie mam odwagi. Panie, teraz to wyższa kultura jest, nie to co kiedyś. Jedzie taki jeden z drugim, to i chętnie autostopem podwiozą, mili tacy, po drodze do knajpy zaproszą i nawet kotleta postawią.
A kiedy to się panu zdarzyło?
Mnie to nie, ale mojej żonie często.
Po rynku krąży mężczyzna z białym niedźwiedziem. Ktoś z przechodniów pyta go.
Czego pan tu szuka?
Tego cwaniaka, co mi chomika sprzedał.
Po długim rejsie marynarz wrócił do domu i spędził upojną noc z żoną. Rano do sypialni zagląda jego mały synek i szybko cofa głowę.
Nie bój się, Krzysiu. Przecież jestem twoim ojcem.
Tak, tak, wszyscy tak mówią.
Ojciec strofuje syna.
Wziąłbyś się za jakąś robotę, a nie tylko bąki zbijać. Ja w twoim wieku po całych nocach rozładowywałem wagony.
Z kuchni matka dorzuca.
Ta, dopóki cię nie złapali.
Czemu jesteś taki przygnębiony?
Przed chwilą dzwonił facet i mówił, że jeśli nie zostawię jego żony w spokoju, to mnie zabije.
To zostaw ją w spokoju.
Ale facet się nie przedstawił i nie wiem, którą mam zostawić.
W trakcie ćwiczeń ratowania załogi okrętu podwodnego pod wodę schodzi nurek. Po pół godzinie z powierzchni dostaje rozkaz.
Natychmiast wracaj na statek.
Facet szybko się wynurza, wciągają go na pokład. Nurek pyta.
Co się stało?
Toniemy.
Odpowiada kapitan.
Idzie facet ulicą i widzi drugiego, który klęczy nad otwartym szambem i grzebie w płynnych nieczystościach.
Panie, co tam tak szukasz?
A bo marynarka mi tam wpadła.
Przecież nie będziesz jej pan nosił.
Pewnie, że nie, ale w kieszeni miałem drugie śniadanie.
Wiesz, że Eskimosi mają ponad 100 słów na określenie śniegu?
Ja to mam nawet więcej, jak rano samochód odśnieżam.
Rozmawia dwóch katów.
Widziałeś moją żonę?
Nie, a jak wygląda?
Taka krótko ścięta.
Zorro u kochanki.
Co będzie, jak przyjdzie mój mąż?
Pyta kochanka.
Nic, mój Mustang stoi na dole. Jak ktoś zapuka, to wyskoczę przez okno i tyle.
Nagle słychać pukanie. Zorro wyskoczył przez okno. Kobieta otwiera, a tam koń.
Jakby co, to jestem na dole.
Turysta wrócił z wycieczki do Arizony.
To było straszne!
Opowiada.
Nagle zostałem otoczony przez Indian. Indianie przede mną, za mną, wokół mnie.
I co zrobiłeś?
A co mogłem zrobić? Kupiłem od nich jeden z tych koców.
Przez pustynię biegnie gromada amerykańskich turystów uciekających przed jakimś tubylcem.
Słuchaj, a właściwie dlaczego my uciekamy?
Pyta jeden z nich.
Nie widzisz? Ten tubylec nas goni.
No to co? On jest sam, a nas 100.
A bo to wiadomo, komu ten wariat da w mordę?
Panie,
Słychać głos w kinie.
pan jest taki gruby, że powinien pan kupić bilet na 2 miejsca.
Kupiłem, ale drugie mam na balkonie. Pójdziesz ze mną jutro na ryby?
Ale ja w ogóle nie umiem łowić.
A co tu umieć? Otwierasz flaszkę i pijesz. Dlaczego każdy facet powinien się ożenić?
Pyta syn ojca.
Aby zrozumieć, dlaczego nie powinien tego robić.
Na randce dziewczyna do chłopaka.
Opowiedz mi o tym wypadku.
O jakim wypadku?
No chyba nie powiesz mi, że masz taką twarz od urodzenia.
Na środku oceanu dryfuje tratwa. Siedzi na niej wycieńczony rozbitek. W pewnym momencie na horyzoncie pojawia się kuter rybacki. Statek podpływa do tratwy. Rybacy rzucają rozbitkowi linę.
Dokąd płyniecie?
Pyta rozbitek.
Do Hongkongu.
Rozbitek puszcza linę i mówi:
Sorry chłopaki, ale to mi nie po drodze.
na randce, ona się spóźnia, wreszcie jest.
Kochanie, dużo się spóźniłam?
Drobiazg, data się jeszcze zgadza. Dziadku, czy to prawda, że masz 3 pary okularów?
Pyta wnuk.
Tak, jedne do czytania, drugie do wyjścia na ulicę, a trzecie, gdy szukam pierwszych i drugich.
Rozmawia dwóch facetów.
Wiesz, wczoraj na ulicy jakiś palant nazwał mnie gejem.
A ty co?
Jak to co? Pudrem po oczach i torebką po głowie.
Dwa kompletnie głupie elfy zabłądziły w lesie. Jeden mówi.
Strzel! Może ktoś nas usłyszy.
Jego towarzysz, nie namyślając się wiele, strzelił raz, dwa, trzy, cztery razy. Elfy nasłuchują. Nic.
Strzelaj jeszcze!
Mówi ten pomysłowy.
Nie mogę! Strzały mi się skończyły.
Dziewczyna zwraca się do swego chłopaka marynarza.
Czy to prawda, że marynarz ma w każdym porcie narzeczoną?
Nie wiem, nie byłem jeszcze we wszystkich portach.
Gwiazda filmowa zgłasza na komisariacie kradzież.
Co pani skradziono?
Naszyjnik z pereł.
Jak wyglądał?
Jak prawdziwy.
W zakładzie psychiatrycznym po korytarzu przechadza się jegomość z budzikiem na sznurku. Widzący to wszystko lekarz zwraca się do pacjenta.
Napoleon, co robicie z tym zegarkiem?
Uczę go chodzić, panie doktorze.
Wchodzi do marynarskiej knajpy 90-letnia babcia z papugą na ramieniu i mówi.
Kto zgadnie, co to za zwierzę, będzie mógł kochać się ze mną całą noc.
Cisza. Nagle z końca sali odzywa się zapijaczony głos.
Aligator.
Na to babcia.
Skłonna jestem uznać.
Ojciec do syna.
Milcz jak mówię. Kto tu jest ojcem, ja czy ty?
Obaj, tato, obaj.
Rozmawiają dwa korniki.
Zapraszam cię na obiad.
A co będzie?
Szwedzki stół?
Niewidomemu w nocy zachciało się pić. Wchodzi do kuchni i macając wszystkie kuchenne przedmioty, chce znaleźć kubek. Nagle natyka się na tarkę, tak ją dokładnie maca opuszkami palców i zaczyna się głośno śmiać i mówi.
Takich głupot to już dawno nie czytałem.
Do kasy w hipermarkecie podchodzi para z dwoma wózkami wyładowanymi po brzegi. Wykładają zakupy na taśmę, kasjerka skanuje, pakują. Kasjerka zauważyła, że między zakupami nie ma papieru toaletowego, postanowiła więc zażartować.
No, wszystko państwo wzięliście, ale o papierze toaletowym to zapomnieliście.
Na co mężczyzna, niemal miotając iskry z oczu.
A po jaką cholerę? Jak paragon będzie miał z 50 metrów?
Stoi facet w sklepie odzieżowym i pali papierosa. Ekspedientka krzyczy.
Proszę nie palić w sklepie.
Jak to? Przecież jest napisane. Palta.
Rodzice z dzieckiem byli u lekarza. W przychodni panował straszny bałagan i tłok. Po wyjściu żona z przerażeniem krzyczy.
To nie nasze dziecko.
Cicho, zobacz, jaki fajny wózek.